Witam serdecznie. Poczekajcie, niech przełknę łyczek kawki. Papierosek wyleci do końca, dym z płuc i lecimy. Zobaczymy, co też podpowie nam dzisiaj, podpowiedzą karciochy, jaką nam utworzą historię. Słuchajcie, lecę z historiami, takie jak sobie karciochy życzą, takie lecę historie. Moi drodzy, i lecimy. Trójka mieczy, królowa denarów i odpoczynek. No dobrze, w zarysie jest coś takiego, że straciłem, walczę, walka, walka o byt, o bycie o tą stabilizację, tak? Mogę powiedzieć, że tutaj o stabilizację, być może chodzi o stanowisko. Nie wiem, zobaczymy, jaka historia się za chwileczkę nam tutaj utworzy, moi drodzy. Więc zobaczymy, jak będzie to rezonowało. No i ten odpoczynek, tak potrzebny, że gdzieś tam jest ten odpoczynek po tej walce, bo była strata, bo coś straciłem, coś straciłam, tak, od czegoś trzeba było odejść, coś pozostawić za sobą i teraz jest potrzebny odpoczynek. Dobrze, ja startowałem, ja robiłem, ale jestem tak wymęczony, wymęczona, że tak jakby mnie nie cieszyło do końca to, co mam. Ale zobaczmy, bo może się okazać zupełnie inaczej. Zobaczmy, co nam powiedzą, jakie nam się tutaj ułożą historie, tak? No już tutaj patrzę, bo tutaj się pokazuje historia, wyszła. No to jak już wyszło i się prosi na świat, to proszę bardzo, ósemka mieczy, czyli takie zamknięcie, tak? Straciłem, co dalej? Straciłem, co dalej. Ale bardzo lubię tą kartę, bo to jest takie, wiecie co, to jest zawsze takie chwilowe, to jest takie na chwilkę. Kurde, potrzebne jest właśnie takie wyizolowanie się na chwileczkę, odłączenie się od problemu. Słuchajcie, czasami, moi drodzy, ja wychodzę z takiego założenia, jeżeli nie jest to problem, który muszę rozwiązać go dzisiaj, czy rozwiązać go jutro, a mogę chwilkę z nim pobyć, on może podejrzewać ten problem, to dosłownie od niego się odcinam, nie wiem, czy jest to godzina, czy dwie, czy jest to dzień, czy dwa. Słuchajcie, zazwyczaj jest tak, że ten problem nas najbardziej wtedy nurtuje, ale dobre jest takie odcięcie, odsunięcie się od niego, dosłownie przespanie się z tym problemem. Niejednokrotnie bywa tak, że można poprosić wieczorkiem przed snem, niech znajdzie się rozwiązanie dla tego problemu, niech znajdzie się jakieś tam światełko i wiecie co, niejednokrotnie bywa tak, że budzimy się i jest przynajmniej kilka rozwiązań, kilka dróg do rozwiązania, tak do wyjścia z tej ósemki. Przynajmniej jest tak w moim wypadku, no ja mam takie myślenie, tak do tego przynajmniej ja, moi drodzy, podchodzę. Dobra, lecimy, cóż tam dalej. Mak. No, moi drodzy, Zero płaczu, zero użalania się nad sobą. Mamy gwiazdę. Gwiazdka już wiecie, jest to nadzieja, opieka gwiazd, opieka sił wyższych, tak, Boziulka gdzieś tam nad nami czuwa, aniołki skrzydełkami machają, także spokojnie w najgorszych sytuacjach życiowych jesteście otoczone opieką, więc nie powinno się nic zadzieć. Nawet jak się coś zadzieje, przeczytamy tę historię. Na tej karcie, słuchajcie, będę starała się kończyć historie, jakie się wydarzają. Zwyciężacie, więc to już się pokazuje, posłuchajcie, przepiękna historia. Co ty, diable, tu masz? Przyłazi pierdzielony, już drugi rozkład przyłazi mi tutaj. Poszedł ty stąd. Nie jesteś mi tutaj potrzebny, tak? No ja bym tutaj, słuchajcie, dodała tą, chociaż nie, to jest nasza siła wewnętrzna, nasza intuicja. Być może będzie ktoś, kto Wam podpowie w tym, jak załatwić dany problem. Słuchajcie, pokazuje mi się tutaj taka sytuacja, że tak, mamy tak, <clears throat> jest te dziadostwo, ten diabeł, najgorszy łobuz, jaki może być, ale on też po części, słuchajcie, jest pominięty, tak? Nasza intuicja kobieca czy męska, bo tutaj karty czytamy sobie dualnie, tak? Czy jestem panem, czy panią, ja będę czytała w jednej formie, żeby nie rozbijać się tam nie rozbijać się na dwoje. Słuchajcie, tutaj jest obraz taki, że coś straciłem, coś muszę odbudować, bardzo mocno się nad tym namęczyłem, żeby odbudować. Jest, muszę odpocząć. Gwiazdy mi sprzyjają, będzie wszystko, słuchajcie, w porządku, jeżeli jesteście na etapie początku, tak, lub jesteście gdzieś, startujecie, bo to może być tak, że tutaj mamy ten start, więc pokonujemy coś, tak, pokonujemy coś, jesteśmy zwycięzcami, przemy do przodu, przemy do przodu, nie dajemy się oszukać, nie dajemy się już omamić, wychodzimy ze stagnacji, mimo że żeśmy stracili, naprawdę straciliśmy dużo, być może zdrowia, nerw, lat, wszystkiego. Słuchajcie, wszystko, co wam przychodzi na myśl, co straciliśmy, tak, czy co straciłyśmy w życiu, to wszystko jest, moje drogie, karty podpowiadają, że to wszystko jest do odbudowania przez was. Cholera jasna, przepraszam, a psia kostka. Wszystko jest do odbudowania, macie siłę, mało tego, odbudujecie to, czy w sobie, czy fizycznie, czyli niejako, jeżeli coś, dosłownie, wszystko, co straciłyście, co zabrał wam zły los. O tak, gdzie pozbawił was ten zły los, tak bym to nazwała, tego się już będę trzymała, oszukał, zostałyście oszukane, zdradzone, no przeróżne tu sytuacje. Drogie panie, drodzy panowie, wszystko, co sobie pod to podłożycie, znajdujecie tą stabilizację, osiadacie w tej stabilizacji, jesteście mądre. Z jednej strony żonglujecie już, żonglujecie tym, co macie w ręku, tą swoją mądrością, tym doświadczeniem, tym, co tak bardzo bolało, uciskało, tym uciskiem, tymi wszystkimi niemożnościami życia, gdzie nie można było wyjść, poradzić sobie.
gdzie wszystko bolało, tak? To tutaj ruszacie, pokonujecie, przechodzicie z tej energii, odbudowywujecie siebie. Uwierzcie mi, będziecie szczęśliwe, albo już jesteście szczęśliwe, albo będziecie szczęśliwe. Będzie ten odpoczynek życiowy, słuchajcie, i jest ta gwiazdka, tak? Jest ta gwiazdka, bo jesteście zwycięzcami. Zadziała tutaj, nie wiem, czy będzie to kobieta, czy będzie to mężczyzna, czy będzie to ktoś, kto wam pomoże, ale macie wokół siebie, słuchajcie, ludzi bardzo przychylnych. Macie nie dość, że aniołkowie, gdzieś góra nad wami trzyma pieczę w tym całym źle, które gdzieś tam was spotkało, gdzie musicie się odbudować, czy musiałyście, czy musicie, bo to znaczy musicie, powinnyście, tak? Wy nic nie musicie, wy jesteście kreatorami swojego losu. Natomiast tak karty podpowiadają, że wy to zrobicie, tak? Że to jest, że to będzie efekt dokonany. To macie, chcę do czego wrócę, do karty kapłanki, macie wokół siebie ludzi bardzo przychylnych, rozejrzyjcie się, bo są osoby, które naprawdę ciepło na was patrzą. Wam może się wydawać, że są to osoby oschłe, zimne, niedostępne, ale naprawdę patrzą bardzo, bardzo cieplutko i wbrew pozorom, jeżeli się odrobinkę otworzycie, to myślę, że zadziała tutaj wasza intuicja, to przejdziecie przez to naprawdę, słuchajcie, śpiewająco, śpiewająco znajdą się ludzie, którzy po prostu w tej transformacji, w tym przeobrażeniu, w tym ruszeniu do przodu bardzo wam mocno pomogą. I tutaj bym powiedziała, że będą dla niektórych z was będą jakieś sytuacje tak bardzo, albo jesteście po bardzo ciężkich, skopanych dosłownie takich sytuacjach obrzydliwych, okropnych sytuacjach, po okropnych stratach, po no przeróżne, przeróżne. Nie będę się rozbijała na szczegóły, ale są to okropne sytuacje, gdzie tak naprawdę dominowało zło, tak? W waszym życiu dominowało zło. Wychodzicie, moi drodzy, z tego, odpoczniecie, zaczniecie nową drogę, będziecie zwycięzcami. Nie wiem, ile się czasu zajdzie. To jest czytanie dla was, to jest ode mnie dla was czytanie bezterminowe, ale wychodzicie, jest ta gwiazdeczka, która mówi o tym, że Pan Bóg gdzieś tam góra czuwa nad wami, tak? Aniołowie, całe gwiazdy, wszechświat, w zależności w kto co wierzy. Ja wierzę i w jedno, i w drugie i to bardzo głęboko. Natomiast do czego zmierzam? Nie zostaniecie bez opieki, także siłą rzeczy będziecie niejako też zmuszone, tak, bo będzie pęd do strat, do przeorganizowania, do wyjścia z tego bałaganu, z tej ósemki, z tego, co was tłamsiło. Po prostu w pewnym momencie tak jakby było, musi odejść ta strata, tak? Musi nastąpić ta strata, musi odejść to, co złe, co was bardzo mocno, bardzo mocno wam w życiu, słuchajcie, doskwierało, dosyć kłamstw, tak jak mówię, dosyć oszustw, tak, manipulowania, niejako żonglowania waszą osobą, tak? I odchodzicie, następuje odpoczynek, ale jesteście, zachowujecie się jak królowe, czyli królowe, czyli to może być król, królowa, tak, bo to jest i pan, i pani, ale odchodzicie, jesteście, słuchajcie, zadowoleni, szczęśliwi.
I odpoczywacie. I widzicie świat zupełnie już w innych barwach. I mogę powiedzieć, że na zakończenie mogę przeczytać tutaj, słuchajcie, tą kapłankę mogę przeczytać jako moja intuicja, moja wewnętrzna intuicja, ludzie znajomi, nieznajomi, bo i różnych spotkacie na swojej drodze. Myślę, że bardzo Wam w życiu pomogą, dadzą dużo ciepła, otulą tym ciepełkiem i wbrew pozorom nie będziecie do końca w tym sami, moi drodzy. Dobrze, tak bym widziała to czytanie. Jest też czytanie takie, że coś zdobyłam, tak? Była to wielka walka, olbrzymia walka, coś tworzyłam, coś tworzyłem, czy walczyłem o coś, o kogoś, tak? Ale walczyłem. Odpoczywam, należy mi się odpoczynek, gwiazdeczki nad wami czuwają, jesteście zwycięzcą, już wam w życiu ten diabeł nie grozi. Nie wiem, czy chodzi o kobiety, czy chodzi o mężczyzn, czy o mężczyzn, pokazują mi się kochanki, kochankowie, ale już to się już, słuchajcie, niejako nie powtarza, tak? Była jakaś strata, ktoś odszedł, było ubolewanie, niemoc pójścia do przodu, nie dawałam sobie rady, samotność mnie niejako zabijała, tak? Zabijała, ale jest to ruch, jest tutaj działanie, pokonuję tą stagnację, tak? Pokonuję stagnację, ja mam wszystkie atuty, w ręku, żeby tego wszystkiego, słuchajcie, dokonać. Przecudne, słuchajcie, czytanie, bardzo mi się, o takie czytania najbardziej mi się podobają. Jeżeli są włączone emocje, ja coś pokonuję, ja zaczynam działać, ja wychodzę ze swojej strefy komfortu. Słuchajcie, strach przed tym, co nowe, nie jest niczym, to nie jest nic złego, to jest nawet wręcz, bym powiedziała, naturalny mechanizm każdego z nas, tak? Ja przed każdym wielu rewolucji w swoim życiu dokonywałam i zawsze wydawało mi się, czy to jest mi potrzebne, czy to nie jest mi potrzebne, ale jak wychodziłam ze swojej strefy komfortu, słuchajcie, zawsze było tak, że ogarniał mnie strach, panika, Boże, jak ja sobie poradzę, jak to będzie, co ja zrobię, ola Boga świętego, co to będzie. Udawało się, czasami udawało się później, bo trzeba było większą tą drogę przejść, ciernie przejść, czasami było to w miarę szybko, płynnie, bo akurat wstrzeliłam się w dobry dla siebie czas, jak to się mówi, ale niestety czasami tak to, moi drodzy, bywa. Przecudne czytanie, będziecie niejako, jest tutaj gwiazda, więc jest to coś, co się spełnia. Czyli jeżeli jesteście w złym stanie teraz, tak, jesteście być może na etapie tego, tak, lub być może będzie was to czekało, przyjmijcie to niejako z pokorą, idźcie, idźcie, pomalutku idźcie z taką wiarą, że uda wam się to przejść, jesteście paniami, panami siebie, udaje mi się pokonać tego diabła, udaje mi się pokonać całe te zło, idę sobie do przodu, góra nade mną czuwa, tak? Zarówno wszechświat, jak i w naszej wierze Pan Bóg On z nami jest, on z nami rezonuje, on tutaj nie daje nam niejako szlabanu na dobro, na miłość, na spokój, na odpoczynek, tak, na bycie szczęśliwym, o tak bym to powiedziała. Moi drodzy, jeżeli chodzi o to czytanko, to by było wszystko, ale mam jeszcze taką małą dygresję do Was, ponieważ tutaj mam dużo, czytam przy każdym rozkładzie. Mówię, przepraszam, no widzicie, no samo przez się zawsze tak ze mną jest. Nie mogę niestety robić czytań, nie dam rady fizycznie, bo mam troszeczkę tam mi się bałaganu natworzyło przy budowie i miałam czytać w połowie lipca, tutaj miałam robić czytania prywatne, niestety nie mogę, ale odsyłam Was, moi kochani, do przewspaniałych wróżek, pań, które stawiają tarocistek, które stawiają tarota, które przecudnie to robią, mają przewspaniałą intuicję, ja z nich zawsze korzystam może nie tyle, że fizycznie, namacalnie, że są to czytania prywatne, ale zawsze się inspiruję, jeżeli mam jakiś problem, nie mogę gdzieś tam sama, nie ma, znaczy problem, może nie tyle, że problem, bo ja, szczególnie kobiety to zawsze mają już odpowiedzi, tylko szukają niejako potwierdzenia, tak? Więc odsyłam tutaj do pań, bo mają przecudną intuicję, pięknie czytają karty, bardzo ładnie potrafią rozłożyć problemy na czynniki pierwsze, zarówno panie tarocistki, panie, które stawiają karty klasyczne, jak również nasza pani od run i panie astrolożki. Pań astrolożek warto by było się posłuchać z tego względu, że no to jest taka wiedza, która jest równa tarotowi, jak i nie starsza, tak? Jak i nie starsza i niejako jest najbardziej oparta wiedzą, badaniami, więc tutaj warto by było skorzystać też, jeżeli macie jakieś ważne decyzje życiowe, to naprawdę polecam, odsyłam tutaj do pani. Ja niestety nie mogę, może przyjdzie taki czas, jak już się unormuję u mnie troszeczkę w życiu, no niestety zachciało mi się kolejnej rewolucji, rozszerzenia działalności, no i siłą rzeczy tutaj muszę niestety poświęcić, bo karty są moją pasją, ale to jest moje hobby. Natomiast życie jest życiem, tak i staramy się, żeby było nam w nim jak najlepiej. Pozdrawiam, moi kochani, serdecznie i zapraszam do czytania tygodniowego. Mam nadzieję, moi drodzy, że uda mi się je zrobić w tym tygodniu. Postaram się. Pozdrawiam. Buziaki.